Choć muszę to powiedzieć, przychodzi mi to z trudem. To koniec. Ale co dalej? Od wielu lat bez wytchnienia próbuję robić w internecie przeróżne rzeczy. Chyba dlatego, że kiedyś ktoś przypiął mi łatkę tego kreatywnego i ciągle chcę wszystkim udowodnić, że to nie był błąd. Prowadziłem blogi, podcasty, kanały wideo. O wszystkim, o sporcie, o muzyce, o filmach i o niczym. W tym czasie studiowałem, pracowałem, zmieniłem miasto, aby wrócić tam, gdzie byłem na początku. Schudłem 30 kg, zacząłem łysieć, zacząłem siwieć i ponownie przytyłem 15 kg. Od wielu miesięcy zastanawiałem się, co dalej robić z kanałem. Kocham filmy i seriale i to kocham coraz mocniej. Ale nie znaczy to wcale, że opowiadanie o nich w materiałach wideo musi być dla mnie jedyną drogą. Nie musi. Powiem więcej, obecnie wydaje mi się, że nie powinno nią być. Przyszedł czas, aby zakończyć ten rozdział. Koniec ma to do siebie, że jest definitywny. Tak przynajmniej się nam wydaje. Ale czy musi być?
To brzmi filozoficznie, niezrozumiale i bardzo zawile. Ale wcale takie nie jest.
Każdy trener motywacyjny powie nam, że porażki są ważne, bo oznaczają, że próbowałeś. I że możesz przecież spróbować ponownie. Tylko czasami nie ma już siły. Nie martwcie się, a może martwcie, jeszcze trochę mi jej zostało. Choć już niewiele we mnie radości z życia. Chyba to jest dla mnie obecnie najważniejsze. Ponownie znaleźć radość. Nie tylko w tworzeniu, ale też po prostu w każdym dniu, ponieważ przez ostatnie lata bywało z tym różnie. Raz po raz próbowałem udowodnić, że mam sens, że wiem, co potrafię i w czym jestem dobry. A gdy przychodził zmierzch, zaczynałem obawiać się nocy. Lubię myśleć, lubię szukać, uwielbiam być zafascynowany. Właśnie dlatego czasami potrzebne jest zakończenie rozdziału, aby zobaczyć, co się udało, a co nie wyszło, choć tak bardzo się staraliśmy. Kończy się Kamil, który spędzał całe dnie przed monitorem, by obejrzeć i coś nagrać. Skończył się też ten, który leżał bezwładnie i nadal wpatrywał się w monitor, choć czuł, że to coraz bardziej nie ma sensu. Chcę, aby zaczął się Kamil, który widzi sens, a przede wszystkim widzi cel. Bo bez niego trudno jest wstać z łóżka. W ostatnich latach dotarło do mnie, że mam wolność, względny spokój i jako takie zdrowie.
Swoją drogą, ktoś ma namiar na dobrego dentystę? Mam też małą grupę ludzi, którzy zawsze pomogą. Choć nie ukrywają, że bardzo lubią wytykać mi, kiedy odklejam się od rzeczywistości. A to bardzo dużo. Od jakiegoś czasu świat pokazuje nam, że nie każdy ma tyle szczęścia. To wszystko brzmi pięknie, ale co teraz? Mam wiele pomysłów. Jedne będą bardzo proste i głupie, bo mają przynieść mi oraz wam wyłącznie rozrywkę. Inne są bardzo odważne i skomplikowane w realizacji, a przede wszystkim czasochłonne. Może brzmi to egoistycznie, ale chcę, żebyście to mnie poznali i to dla mnie przychodzili oglądać materiały wideo, aby dowiedzieć się, co lubię i jaki jestem. Będzie tutaj sporo humoru, będą ludzie, będzie także odrobina sportu. A przede wszystkim będą próby stworzenia czegoś nowego i co ma szansę spodobać się innym, nowym ludziom. Materiały o filmach i serialach nadal będą miały na kanale swoje miejsce, ale pojawiać będą się rzadziej, bo nie chcę dłużej opowiadać o filmach, w których nie brałem udziału. Chcę być scenarzystą, reżyserem i producentem własnych historii. Brzmi to bardzo ładnie, prawda? Mam nadzieję, że uda mi się ziścić chociaż fragment tych wszystkich pomysłów. Czy będzie to ekstremalnie trudne? Oj, będzie. Czy może zakończyć się wielkim wybuchem, po którym pozostanie po mnie wyłącznie zwęglona powłoka? Może, ale to ryzyko, na które w tym momencie jestem gotowy. To koniec. A co dalej? Nowy początek.